I ruszyły. Ładnie Gloria Gentis. Blisko niej galopuje Lady Gigi, te dwie klacze. Dalej Iluzjon i polem poszedł Don Francisco bardzo mocno. Za chwilę wejście w pierwszy zakręt. Tam źle ruszył Wir i z tyłu również galopuje Klimat. Ale Wir już doszedł do stawki i całkiem sobie tutaj dobrze radzi. Natomiast cofnęła się Gloria Gentis. Prowadzi w tej chwili Iluzjon. Iluzjon blisko Lady Gigi, te dwa konie i od pola Don Francisco. Taka jest sytuacja przed wyjściem na prostą. Tam jeszcze próbuje poprawiać Gloria Gentis, ale nie daje rady. I wyjście na prostą. Ładnie ściął zakręt Klimat tam przy wewnętrznej, a środkiem toru dobrze galopuje Lady Gigi. Ona obejmuje prowadzenie, blisko niej Don Francisco. Te dwa konie będą walczyły o zwycięstwo. Tutaj środkiem toru o Don Francisco bardzo lekko galopuje i obejmuje prowadzenie. Don Francisco, Lady Gigi jeszcze próbuje poprawiać i tam na trzecim miejscu Gloria Gentis. Do celownika 150 metrów. Don Francisco lekko, swobodnie galopuje na pierwszej pozycji. Jeszcze próbuje go zaatakować. Lady Gigi w samym słupie poszła i Lady Gigi wygrywa ten wyścig.